Witam Was serdecznie, drodzy uczniowie. Niestety w tym roku, ze względu na pandemię, nie będziemy mogli świętować razem Dnia Dziecka. Szkoła jest teraz pusta, smutna bez Was, ale chciałbym zapewnić, że pamiętamy o Was każdego dnia. Szczególnie dzisiaj, w dniu Waszego święta, przesyłam Wam najserdeczniejsze życzenia.
Spełnienia najskrytszych marzeń.
Mądrych pomysłów na spędzanie wolnego czasu.
Radości i entuzjazmu na każdy dzień.
Pozytywnego spojrzenia na otaczający świat.
Realizacji pasji, zainteresowań i szczęścia do kwadratu.
Umiejętności doceniania tego, co macie.
Zdrowia, energii życiowej i pasji tworzenia.
Dobrych, życzliwych ludzi na waszej drodze życia.
A także wielu powodów do szczerej, dziecięcej radości.
Bądźcie sobą i nie poddawajcie się przeciwnościom losu. Zachowajcie w sobie dziecięcą radość i prawdę, które są bezcenne.